Wkładamy nowy serwer, żeby nie było bez żadnych tych. To znaczy skrzynię początkową musiałem włączyć, nie? Bo mi się nudzi zbieranie drewna łapką.
Pokémon Go.
I chcę wydropić jakiś fajny item, nie?
Pam rozjebała megaboxy.
Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Pomimo, że nic pewnie nie będzie.
Ile masz na pan?
O to po prostu świństwo, nie? Okej, budujemy.
No kurwa! No naprawdę!
Co?
No ter akurat Brawl aktualizacja.
Nie, bo mnie nie wyjebało.
Ja pieprzę.
Okej, jakieś martwe drewno, nie. Drzewo, kur... Siemano, już jestem po przerwie. Ogarniemy sobie łopatę i se...
Zamknij mordę już.
Okej, hyc. Okej, i pyk. Nie jestem na jakimś zimowym biomie. Nie wiem, co to za sens.
Kamil, ja też gram na tą mapę.
No i...
Nie.
O Jezu, soda soczki.
I pięknie wełny nie mam, nie. Bo to. I się nie wyśpimy, nie?
Gówno nie zadało.
Yy, tutaj ustawimy spał... <gasps> Kurde, komendy! Bo ja nie chcę od nowa wracać. Kody. Aktywuj.
Poważ.
Szybko sobie zrobimy dziennie. To nie jest aż takie oszustwo. Czas set day.
Ja coś mi się... O, a nie, to z małym jest, nie?
Pan tu. Do ciebie jebali.
Oj, nie mówię, że do ciebie.
Powiedziałeś debilu niedawno, bo ku mnie jebali.
Nie. Nie, jakiś...
O sobie tak powiedziałeś, no to dobra.
Jak... Mówiłem o tobie.
O sobie?
I po pierwsze nie mówiłem o, o tobie, tylko po prostu mówiłem sobie. Bo przy tobie można tylko pod nosem mówić. Bo ty wszystko bierzesz, że do ciebie każdy mówi, nie? Jak ci kolega powie, ale głupek, jak kogoś zobaczy, jakiegoś innego kolegę, że jest głupi, powie, a ty, o, ja jestem głupi? No. Okej. Zbieramy sobie dużo itemów. Ale ja bym chciał tu coś zrobić, nie? Tego typu domek. Odwalił się se tu chatę, nie? Popatrzcie, blisko do wszystkiego mam. O, jeszcze powiedz, że to cave, nie? Tak, cave. U mnie to działa w odwrotną stronę, nie? A i no właśnie, pójść tam w, gór, w górach zamieszkam. Niedźwiadek, muszę go przy... A, to matkę z tym.
Tak dużo tutaj.
I już ma pretensje! Panie Bodziu! Panie Jerzyku, zostaw mnie pan. Panie Niedźwiedziu. No. On mnie i tak będzie gonił i gonił. Już raz miałem tak przez pół mapy. Bo zaczepiłem niedźwiedzia. Przypadkiem śnieżką dostał, jak się bawiłem. Sam ze sobą, nie? To przyk...
Szybko przytrzymać jeszcze bota.
Nie, raczej już mnie nie dorwie, nie? U mnie raczej to znaczy dorwie na sto pro, na sto P. Nie wiem, czy ona się nie będzie sadziła nadal. Pani... Udało mi się? Nie, oczywiście, że... Kurde mać. I rypłem, już H P stracone.
Co jest?
O, miedzia mam.
Ja nie wiesz. Czemu ja sobie nie zrobię normalnego kill-off? O ty kurde mać. Ale miałem fuksa, nie? Teraz pytanie zaj... O. Hyc. Hyc. Jak tutaj... Nie ma sypkiego śniegu, nie? Muszę jednak. Co ja odwaliłem? Pierwszy raz zeszłem bez H P, nie? Na tym światku. Jeśli to jest poza tym... Poza tym śniegowym, wioska ta, nie? No i już po krzyku. Nie będę wydobywał żadnych surowców, dopóki nie znajdę, nie będę blisko wioski, nie? Jakieś z pięćdziesiąt tysięcy kratek na przykład. Ty, ale to fajnie wygląda takie jeziorko zamarznięte, nie? Ciekawe, czy ten niedźwiedź nadal mnie goni. Obstawiam, że tak, ale... Czy to jest naprawdę różowa owca? Ja nie wierzę. Różową owcę na dziko. Ja nie wierzę. Aż się zaplułem, nie? I czemu ty jesteś takim kolorem, nie? Nie no, nie wiem, ja jeszcze nie widziałem
O nie, moja P.
różowej owcy. Ciekawe, jaka jest na to szansa, nie? Nie wiem, czy to dobry znak, czy po prostu jakieś... Nie wiem w ogóle, co to znaczy, jak znajdę jakieś zwierzę na przykład rzadkie, nie? Czy to w ogóle co znaczy, nie? Bo ja jestem tak mało obcykany w Minecrafcie.
Poza kontrolą, zaraz gdzieś miejsce. Bo moja logo ci mówi, Kuba, jesteś dziwką.
Okej, no. Wiedzie...
Megabox!
Wiedziałem, że będę miał cave'a, nie?
Ach chuj, ci w gębę! Zaraz ci jaja w buzi wsadzę. Dziwko jebana. Twoja matka pierdolę.
Jestem bananem.
Oj, weź.
Ja, każdy,
I to jest idealne miejsce, żeby zakończyć, nie?
każdy robi swoje poro.
Okej, to nara.
To. O.